Dobra, kariera czy miłość?
Miłość.
Życie jako celebryta czy spokojne życie w cieniu?
Spokojne życie w cieniu.
Bogactwo i smutek czy szczęście i bieda?
Szczęście i bieda.
Zima czy lato?
Lato.
Góra czy morze? Góry, przepraszam.
Morze, morze, morze.
<laughs> W weekend impreza, aktywne spędzanie czasu czy odpoczynek w domu?
Aktywne spędzanie chyba.
Cofanie czy zatrzymywanie czasu?
Cofanie.
Niewidzialność czy teleportacja?
Teleportacja.
Dobra, z racji, że mamy dzisiaj Dzień Dziecka, jakie masz najprzyjemniejsze wspomnienie z dzieciństwa?
Z dzieciństwa? O kurde. Chyba odwiedzanie mojej rodziny w Częstochowie. Tak często, no, żeśmy jeździli, tak mi zapadło w pamięć.
A jeśli chodzi o smak dzieciństwa, kojarzy ci się jakiś smak dzieciństwa?
Smak? U, dużo lubię, ale smak dzieciństwa.
Przychodziłeś ze szkoły czy tam z przedszkola i wiedziałeś, że mama coś zrobiła na obiad, to co to było? Co ci się nasuwa na myśl?
To żurek chyba.
Żurek?
Tak, no. Chyba najlepszy żurek, nie?